Już teraz zapraszamy Państwa do oglądania programu TVK WSM Święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok. W wydarzeniach podsumujemy najważniejsze informacje pierwszej połowy mijającego 2020 roku. W świąteczny weekend będą też dwie premiery. W kulturalnym temacie tygodnia pokażemy koncert kolęd w wykonaniu m.in. chóru i zespołu muzyki dawnej Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury i Sportu, zarejestrowanego bez publiczności, oraz zapowiadany już przez nas koncert papieski także Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury i Sportu.
Nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Wierzymy kolejny raz. Jeszcze jedno Boże Narodzenie.
Z kolei w cyklu z archiwum TVK przypomnimy Wieluńską Stajenkę, jedną z najważniejszych sztandarowych imprez Szkoły Podstawowej nr 5. Dziewiąta już edycja wspólnego kolędowania w Stajence odbyła się w kinie Syrena w styczniu tego roku. Natomiast w pierwszy weekend 2021 roku w wydarzeniach TVK podsumujemy najważniejsze informacje drugiej połowy 2020 od lipca do grudnia. W cyklu z archiwum TVK pokażemy archiwalny koncert kolęd chóru i zespołu muzyki dawnej Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury i Sportu oraz chóru Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Wieluniu, który zorganizowano w Kościele Świętej Barbary na początku stycznia tego roku. Będzie też relacja z sesji Rady Miejskiej, posiedzenia online z 14 grudnia 2020.